Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w skromnym laboratorium firmy Cores Polonia, polskiego oddziału spółki Cores Resin SRL z siedzibą w Lendinarze we Włoszech. W tym krótkim filmiku chciałbym Państwu zaprezentować produkt, który osobiście uważam, że może tutaj w Polsce i nie tylko zrobić wiele pozytywnego zamieszania. Mianowicie jest to produkt pod nazwą J50. Produkt, który ma bardzo szerokie spektrum zastosowania. Jest przede wszystkim konsolidantem, jest impregnatem, jest hydrofobem. Może funkcjonować na wielu płaszczyznach, w wielu aplikacjach. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany jego specyfikacją techniczną, większą ilością informacji, proszę pod filmikiem powiedzieć, dać łapkę, zaproponować, powiedzieć poproszę. Wtedy my wystosujemy indywidualnie do każdego z Was taki zestaw. W tym filmie chciałbym Państwu zaprezentować odporność, którą coraz więcej pytań spotykamy się od naszych klientów, na różnego rodzaju media, że tak powiem, prawda? Mamy tutaj olej silnikowy nowy, olej silnikowy stary, mamy olej roślinny, mamy tłuszcz roślinny, mamy sos sojowy, mamy buraka czerwonego, mamy sok z czerwonej porzeczki, mamy ketchup, mamy musztardę, mamy sos pomidorowy, mamy oczywiście kawę, mamy czerwone wino, mamy cytrynę, no i jeszcze podwinęło nam się w garażu takie czernidło do opon. Wszystkie próbki zostały wykonane na standardowym betonie klasy B25 zakupionym w jednym z popularnych marketów budowlanych. Nie został on w żaden sposób zawibrowany. Po wyschnięciu został przeszlifowany trzema gradacjami papieru, żadnymi diamentami i został zastosowany taki standardowy cykl aplikacji produktem J50 w wersji rozpuszczalnikowej. Jak widzicie, sam w sobie on nabrał już efektu, który jest bardzo postulowany przez aplikatorów posadzek betonowych, jak i również przez klientów. Eliminujemy dzięki temu efekt ostatni, osobne nabłyszczania. Tutaj operując, aplikując ten produkt, mamy już to, można powiedzieć, od razu w technologii to jest zawarte. Jak sam hydrofob się zachowuje, oczywiście Państwu nie muszę mówić. Sam produkt penetruje nam beton do przestrzeni około 6 do 8 mm. Jest to potwierdzone niezależnymi badaniami.
Tak jak powiedziałem, wszystkie informacje, karty techniczne, zdjęcia, zalecenia, cykle możemy Państwu wysłać pod wskazany adres mailowy. Bardzo zachęcam. A teraz może przystąpmy do maziania, do smarowania tymi poszczególnymi mediami. Jako pierwszy może spróbujmy tutaj standardowy zestaw, olej roślinny i tłuszcz zwierzęcy. Często spotykane sytuacje na posadzkach. Wylejemy to jutro, pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak się będzie zachowywać. Oczywiście mówię tutaj o tym, że raz, że to nie powinno nam wniknąć do środka, a dwa, że po wyczyszczeniu standardowymi sposobami powinno to pozostać nam w sposób, ta posadzka powinna zostać nienaruszona, być zabezpieczona. Także tutaj mamy dwa oleje, ok. Teraz może przejdźmy i tak to mamy. Kolejny zestaw, olej roślinny, o, jeszcze mamy cały czas płynie, oraz tłuszcz zwierzęcy, któryśmy mocno posmażyli. Zacznijmy od oleju. Tłuszcz zwierzęcy, czyli krótko mówiąc smalec, który nam się tutaj wytopił wczoraj. Usuwamy taśmę. Próbka czysta. Posadzka czysta.